Dobry jest Lynchwood.
A może się przywitajcie?
Nie. Skoro ty się nie przywitałeś, to ja tym bardziej nie będę się witał za ciebie.
Witam Państwa na zabawie, pozwólcie, że się przedstawię. Jestem Awuś, a wołają na mnie Gnat.
Jestem Awo i dobrze wkładam.
Miodu piję, wódką żyję, co zarobię, to przepiję. A w słoiku nie zostanie kurde nic, nie wiem, tak wymyślam na poczekanie cokolwiek.
Co tam szepczesz, synu?
Pamiętaj, synu, dziwki, woda i pianino.
A szczególnie...
Szczególnie to ostatnie właśnie. No i ta muzyka do walki zaczyna się.
Wow! Jakie to jest potężne!
No już to...
Jak widzicie,
Awo!
Nieraz to już mówiłeś.
Awuś dorwał swój karabin, swój taki...
Pociąg!
Jej! Zarządzam nimi.
Very freaking funny.
Awo obrażony.
Thanks.
I zobacz jaki ten, patrz jaki dobicie, hopa. One hit.
O, ten shotgun z komedy jest spoko.
Wiecie, że od tyłu do was strzela gdzieś pół obozu?
No, no, no.
A z przodu też jest drugie pół. Dzięki, mioda. A to ty nie żyjesz?
Taki big surprise, not.
Zapomniałeś o moim skillu, który już ci ze 100 razy ratował dupę?
Nie wiem, a ci się to nalicza.
Light the fuses.
Ach, twój gnatomancer mi to zabił. No bo se.
Ty też dużo razy mi zabiłeś.
Wiem.
Pierw patrzysz, o przeciwnik zabije, później patrzysz, o coś tu leży.
Czy to anioły? Nie, to tylko gnatos. W sumie tak wyrżniemy już tu całą wioskę, to będziemy sobie tu spokojnie latać, nie?
Nie.
Badass Maruder. Zobaczmy na moje inne bronie. Ło! Popiół i zamęt. Dosłownie.
Kasmo dla mecha. Max Health zwiększa. Team Max Health, co jeszcze lepsze.
Ale gnatos go nie ubierze.
Marauder.
Who's that?
Knock knock. Who's there? That door.
Me. Knock knock, who's that? Me, I kill you. Bruce here, serio.
O, Marauder mi wlazł w ścianę, do mnie nawala.
Awuś, coraz szybciej ci ucieka.
Kto ma mniej? Awosz.
A wosza nie ma. Jak mi się nóżki mi się nienaturalnie wygięły.
I see. To ragdoll ginięcie jest dziwny.
Przestań biegać.
Om nom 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 nom. Zostały mi ciastka z poprzedniego odcinka. Czego chcieć więcej od szczęścia?
Jego w sumie.
Nieco miodu.
Do tego ciastka?
U, kulka.
Kulka? No, no. O, katarcze dropnęło, kurde, garnijcie sobie niebieska.
Poka.
Zarąbista. 2000 ma prawie.
Pokażę.
I w dodatku zwiększa to życie.
Generalnie gorsza od mojej, ale daje, że zwiększa życie i elemental resistance.
No.
No, to jest niezłe.
Pewnie Gnatos skroi.
No bo ty nie chciałeś.
Ja po prostu nie wziąłem, bo ja ją zostawiłem dla naszego tak zwanego rynku zbytu, który się sam tak nazywa. I który nie jest naszym rynkiem zbytu.
Teraz jeszcze mi wmawiasz, że sam się tak nazywam. Ja co będzie później? Za niedługo się dowiem, że jestem dziwką.
Nie ruszaj się.
Why aren't you stabbing me? <laughs> Spoko.
No, o dziwo mam teraz bardzo dużą płynność.
O, fajna beczka.
Gdzie?
Ja na FPS nie narzekam na tym komputerze.
Albo, chcesz dać leki Dukino?
Shotgunowy midget.
No. Mow. Okej.
O, shotgunowy midget.
Widzę, Skuter ma genialne pomysły. Co dać Skagowi? Pieczonego skaga.
Indeed. Już prawie level mam, dwie sekundki.
A mówią mi, kurde, że to ja jestem kanibalem.
Fajny shotgun, który sobie kupiłem w sklepie.
To, że jesteś kanibalem, nie znaczy, że masz z innych robić kanibali.
Jest idealny z kewem.
No właśnie, dlatego to wy mu dacie to jedzenie.
A pamiętacie może
O, nie
Fajna.
karabinę ile jest Fallout New Vegas?
jesteś pewien.
Fajna, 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 fajna. No, mnie to zignorował.
Bo już sam to otworzyłem, przecież widziałem.
Ta broń, którą teraz dzierżę, to jest taki jakby perełka, którą zaraz pokażę widzom, jak kreatywnie działa.
Otóż, granatnik.
A perełka ma swój własny efekt, Awuś. No i defa pewnie czasami zje second windę. A, jednak nie.
Twoja postać jest bezcenna. No, don't do it! Don't kill yourself!
No, te teksty są dobre, mówiłem wam.
Ach. Widzę, że ty tu trochę kosisz ich.
No dosłownie. Na tym kompie mogę wszystko zrobić, panie. Blazera zabić.
Ja idę po itemy questowe, bo widzę, ignorujecie je.
No, tak zostawiam je dla ciebie.
Kebab.
Stój, będzie Green Mini, nie. Hopla, a, myślałem.
Co tam?
Leci granat, leci granat, leci granat.
Po plecach nam coś łazi.
Mioda, pomożesz?
Dobra.
No, Gnatos is here. Kebab, mine.
Dzięki, dziękuję, Gnatos. Po ile zadajecie te mecze?
Nie wiem, jak ostatnio walałem Bruciera, się na kawałki rozpadł.
Nie wiem. Z mini zadaje 1500 przy zwykłym uderzeniu.
Ja zadaję 2300 moim karabinem.
O, tarcza. Nie, to plasma dla mecha.
Kogoś interesuje skill duration?
Mine.
A, to twoje.
A to jest Krasnolud. Electro damage, chance to shock. Jeżeli go nie bierzesz, to strzelnę go sobie. Kasa to ważna rzecz.
A tak zginę, ja tak.
Od tyłu chodzi Elite Marauder i nas kosi.
A z przodu są dwa i też nas koszą, także się tymi z przodu zajmę, a wy się zajmijcie tym z tyłu.
Wolisz ginąć z przodu niż z tyłu.
When you can't stop.
Znaczy nie ginę aż tak dużo.
Nie giniesz.
O. Kolejna kaseta. Tutaj. O, bazuka.
A, Iridium. Bazuka.
Mam 9 tyśków.
Poziom trudności w jedynce w kooperacji był przygięty w 4 osoby. Tam po prostu nic się dało zrobić, praktycznie co chwilę się ginęło. Tutaj to już inna sprawa.
To ciekawe, co będzie w jedynce w 3 osoby.
Szczerze, wolę nie myśleć.
Dwa ciosy i badass upadł.
Pamiętajmy, że tam nie ma żadnej epickiej skrzynki.
To jest... A kurde, to jest bandycki. Epickiej skrzynki? No, w sumie.
Na złote klucze.
Ty masz prawdę.
Naprawię.
Ja również. O.
Tak jakby nie patrzeć, to my już tutaj...
Tarczy 1000.
Gnatos. Chodź tu, Sniper challenge.
Czemu mnie wołasz?
Nie.
A, jest prąd.
No i jest sniper.
Sniper challenge. Ja mam snajperkę, mechy jedne.
Ale Gnatos jest snajperem.
Snajpechem, chyba spiperem.
Chyba spajmechem.
Spiper. Piper. I'm a sny. Znowu shotguny? Mine. O, dostałem kustomizację od taką, jaką ma Joker, tak identyczną. I tak się składa, że jej nie mam. Haha.
To bardzo dobrze.
Ej, nie chcecie coś takiego? Do cooldown rate?
Przykro mi, ale jestem już trochę za daleko.
Przykro mi, jestem nieco dalej.
Przykro mi, zbieram resztki, co mi zostawiliście. Jakieś pieniążki.
No sorry, nic nie zbierałeś, szedłeś przodem.
Klozet! Ty dziadu, nie przeszukałeś klozetu.
Kto?
Na środku korytarzu, tak, klozet.
Gnatos. Poza tym, kto montuje sobie klozet przed domem?
Ja mam.
Jak ty, Gnatos, wywala z siebie te fale takie prądowe?
Przeładowywuję broń.
No to jest poniekąd prawda.
A co?
Po każdym przeładowaniu broni wystrzeliwuję falę.
Ale fajne.
Ja tego skilla mam, lubię go, jest bardzo dobry na stalkerów.
No to Awuś.
Uwaga! Gnatos, karm go. Ja nie będę rozpowszechniać kalibanizmu, tak.
O czym mówisz?
Trzeba nakarmić Dukino. Z kagami.
Ja tu pozabijałem sobie kilku gości.
Dobra, zrobię to w twoim imieniu, Awo.
Nie!
Za późno.
Ja tu karmię krwią i toporem.
To w imieniu miody to było. Am nam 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 nam. Się nam rozrósł.
Jej.
Still
I
Silent the voices.
hungry.
mój gunzelking trwa 15 sekund.
A ja teraz mogę uderzać w samego siebie i czuję się fajny. Patrzcie. Ała!
O, ale będę to miał wszystko fajnie rozwinięte.
A wy spójrz na mnie.
Czekaj chwilę, gdybym sobie to cofnął,
O, chodzi po... Zobacz, Awo.
Łasisz po prostu.
to bym miał teraz ten, ten i jeden punkt tego. O. No co?
Zobacz. No do kina.
Patrz. Nie, na mnie patrz. Czekaj. Dawaj.
Widzisz, popatrzyłeś się na niego, Awo, i już wstał.
Dawaj.
Chodź.
Czuję, że jest...
Stop touching me!
Bierze z siebie wzór, Awo. Uważa cię za swojego ojca.
O nie, rat.
Tak, czyli witam was, ja jestem Owa Assassin, ze mną jest Gnatos i Mioda i dzisiaj będziemy bawili się w opiekę zwierząt.
Nie, dzisiaj będę zabijał raty.
Albo zwierzęta będą się nami opiekować, bo jesteśmy biedni.
Umysłowo?
To też.
No zobacz, nie mamy żadnego domu, a ten pies ma budę. On w ten sposób.
A to nie jest pies, tylko szczur. I teraz jak się szybko biega.
Whatever. Ja tam to nie zostałem, on tu walczy, ja też.
Ja na górze walczę.
Oslaguję ci Gnatos, czekaj. Boże, jak ja mam teraz mili zwiększone. Na 4 hity ich jadę. Jeszcze z Roid Damage'em, patrz na to, to jest przegięte. A to chodź, ignoruj.
Fajne jest to, że kiedy nie strzelam, zbieram boosta, który mi daje, jak już strzelę.
Coś czego... A, w sensie taki coś jak pszczółka daje.
Mhm. Bo od razu zadaję damage, co jest miłe.
Indeed.
No.
A właśnie szkoda, że giniesz, bo pielęgniarki nie ma w pobliżu.
Widzisz?
Nie, Gnatos mi zabił mojego second winda. Czyli jeźdźca tego skaga.
Dobij, dobij go, dobij.
Jest, to ten skok miał jeść, co?
Dziękuję.
O. Kasa jest pod tą rampą.
I skończyło mi się ammo.
Fajne jest, że mi to nie nalicza coś jak pszczółka, że strzał pierwszy ma ten bonus, tylko pierwszy trafiony strzał.
Jest, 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 jest!
To jest już miłe.
Ama, uderzam siebie.
Ja mam tak miło na tyle.
No na przykład takiego rata to już pociskiem niszczę. Mioda, chodź do przodu, bo Awo szarżuje.
Nie szarżuję, tylko szukam ammo.
A co, miło Gunzelkingu masz problemy?
Chyba wczorajszego dnia.
Znaczy Gunzelking trochę mi tam, wiesz, 111 ammo mam teraz, ale...
Mój topór też się zużywa, bo względem amunicji.
O, sami skagi.
Skończyła mi się amunicja i nie mogę używać ciętych ripost. Pozdrowieniami.
Dla Śląska.
Nie tylko.
I z Lubelszczyzny.
No, wyekwipowałem swój epicki karabin, już można jebać. Nie przejmuj.
Widzisz tę eksplozję?
No, to jest mój karabin.
Au.
Nie, ja mówię do miody.
A co?
Takie fioletowe eksplozje, jak strzelam.
To jest...
No widzę, właśnie to jest chyba ten ostatni skill, tak? Z twojego szefa.
Przedostatni.
No to powiedział Mioda przedostatni.
Ja usłyszałem ostatni, dlatego.
Znaczy, bo Mioda powiedział...
Sheriff Boss.
Bo Mioda powiedział przostatni.
Przed ostatni.
Widzisz, każdy co innego słyszy. Gnatos ostatni, Mioda przedostatnia, ja przostatni.
Wszyscy go z mili ciągną.
Wszyscy go tulą.
A on nas odpycha.
Dosłownie. The pain goes here. Też słyszycie jakieś wzywki, kiedy samego siebie uderzam.
O! Mioda goes here.
The mission isn't accomplished.
Cow.
Bye, Gnatos.
Because...
It's reviving time.
Teraz rewajwowałeś mnie wtedy, kiedy akurat zabiłem.
Whatever. No już dostałem experience i że żyjesz.
Fajne, ciekawe jest to, że często giną pod tymi zgniatarkami, które nie wiem, co mają robić.
Tak? Nie wiedziałem, że pod nie ważą.
Imitować kopanie.
Kopanie.
Wiesz, że tam się niby jakieś prace dzieją.
Faktycznie po tym z zgniatarkami często ginął. Właśnie jeden na moimi oczami pod nie wlazł. Co jest? Nie chcę się z tobą bawić.
Ja mam szczura na dwa hity.
Łap, łap granat się.
W sumie takiego na przykład tunel rata.
A właśnie pilnujesz czasu, prawda?
Nie.
Ja mam na strzał.
No i zabiłem się własnym tym. O!
Chodźcie, wracamy tą samą drogą, tu nie ma przeciwników.
A, dobra. Taktyczny odwrót.
Ja nieco nie... Dobra, udał. Zapomniałem, że na hita mam.
Hopla.
No, don't do it!
Awo snajpi z karabinu. Why not? Zastanawiam się, skąd się wzięły te rangi. Gnatos jest Scream, Mioda jest Scream Cycle, Gnatos jest Peppy Sweetheart, a jestem Hulking Pipi.
Pipi chyba.
Nie, Peppy. To się czyta Peppy.
Jestem Pepi, ponieważ jestem miły i daję wam życie.
Jak zaraz brata, to zobaczysz.
<laughs> Awo odleciał. Za duże karabiny dla ciebie, Awo.
Spierdalaj. Do labrata się nie podchodzi na blisko.
Ja tam lubię. Każdego przytulam.
I Mioda masz tą... Mioda zmień tą głowę.
Czemu?
Bo chcę, żebyśmy jej używali na DLC-ku, dlatego ja specjalnie mojej nie zakładam, mimo że jest zajebista. Tak żeby wiesz, był klimat DLC.
Tam.
Taka nowość, egzotyka.
Czekaj.
Zrób to dla odcinka, dla potrzeby odcinku.
Potrzeba odcinka. I tak pewnie się nie przyglądałaś jego głowy. Przyglądałaś się jego głowie.
Właśnie teraz się przyjrzałem i tak się dowiedziałem, że on ma tą złą.
To się dobrze, bo już co najmniej z 4 odcinki, jeśli nie więcej, jest z nią.
Od Torga.
Wiem.
Ewentualnie założysz tą, którą ci dałem ostatnio.
No, mogę.
Też jest spoko.
Jej.
Okej.
To znajdź mu chatę.
Ty, kto jest pudło na buty, to jestem święty.
Bo oni powiedzieli, że Dukino... Skuter powiedział, że Dukino spał w pudle na buty.
<laughs>
Dobrze, że nie w takim pudełku, w którym mieszka Jimmy Jenkins.
Dzięki.
Ech. Musiałeś to powiedzieć, prawda?
No pewnie, wszyscy lubimy. Wolałbyś nie usłyszeć mojego dźwięku SMS-a.
Uwierz mi, że ja go wiele razy słyszałem.
Ale nie na nagraniu.
Na szczęście.
Nagranie nie usłyszało jeszcze twojego dźwięku SMS.
Chociaż pewnie w magiczny sposób to się zmieni i nie będzie to zależne koniecznie ode mnie.
Ten mój shotgun mam hype, on jest bardzo miły, tylko wolałbym, żeby miał inny element, ale whatever. Kim się tam bijecie?
Coś tam z tyłu strzelało.
O, kubki Zambo też rozwala.
Smok. Czekaj. Okej, wybaczcie zacięcie, bo musieliśmy... Ktoś się do mnie wbić musiał. Znajdź.
Kasandracja tu jest.
Nie.
O, shit!
Auć. Mioda, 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 mioda. Albo gnato, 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 gnato.
For
Albo.
Kustomizacja.
explosions! Ja nie mam, a ty Gnatos?
A ja też nie mam, ale obojętne.
Tam jest fioletowa, jak chcesz jej nie masz, możesz się zamienić, ja tam gdzieś leżała.
A ty masz?
Nie!
Nie, czy mam.
Ja też mam. Jedna z podstawowych fioletowych.
No dobra. Gdzie weź, ja gunzelkerem tak nie gram.
Dobra.
Ha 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 ha. Ha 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 ha.
A ja na ramę. I z ramy. Remember, yes, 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 yes.
No, u każdego inna jest odzywka.
Przytoczyłbym teraz zdanie Markusa na ten temat.
No, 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 no.
No tak, shut up. Te odzywki, kurczę. O, już?
Iridium.
Ej, quest nam spieprza. Ej.
To jest dobry quest nam ucieka.
Ciekawa tarcza albo explosions. No kurde, obie rzeczy są fajne, co tu wziąć?
Pistolet gunwiany, a tarcza... Tarcza jest naprawdę fajna, 2800.
Moja ma 1685.
To szczerze macie lepiej. Ja mam oba gówna.
Dobra, co chcecie? Pistolet 381, strzelający jak SMG, kiedy przybliżasz. Czy tarczę 2867, ale max health minus 512.
Nie, nie. Tarczę, tarczę weź. Aha, to nie, to nie.
Czyli tarcza to jest...
Ja mam tarczę 1400, Recharge Rate 300, a Recharge Daily 2.
Zobacz sobie. Zobacz sobie, bo generalnie ta tarcza jest dobra.
Ja już podjąłem wybór. Mam dla was tarczę. Nie ma rally damage'a, to ja nie korzystam.
Tylko że coś ja mam tutaj jeszcze w mojej tarczy.
Ale nie zachowujesz jej dla siebie.
Tutaj macie.
Często corrode enemies, no.
To co masz, Gnatos? Pistolet jakiś, nic ciekawego.
Fajne.
Weź sobie, ja nie chcę.
Znaczy nie, mówię o... Zobacz co na to.
O, Dukino śpi.
Nie, właśnie dla mnie życie jest bardzo ważne, ponieważ będzie dla mnie bardzo ważne przy ostatnim skillu z mojego drzewka.
Ale...
Będzie dla mnie bardzo ważne. Ej!
Gnatos, oddaj tą tarczę. Bo ta tarcza ma 2000, w sumie 800 minus 500, czyli 2300 damage'u. Punktów, przepraszam, jednostek obrony. Zobacz sobie, Gnatos.
Może zejmę to, bo już nie mamy questu.
Słabsza.
2347.
No ja daję Właśnie, mioda.
Zobaczę w ogóle...
Skoro dla ciebie życie jest ważne, co nie?
Czas.
To zobacz, czy to cię interesuje.
A tak, a propos, to by było na tyle. My się z wami żegnamy.
Był tutaj ziemniak Gnatos.
Ogórek, Awo.
I kiełbasa mioda.
Marchawka.
Ej, nie jesteś warzywem. Nie liczysz się w społeczeństwie.
Whatever.
Jesteś marchawką.
Nikt cię nie lubi.
Zostań marchawką na cele nagrania.
Marchewką. Żeby
Marchawką.
Nie, nie. Marchewki mogą być, ale szczerze zostanę chyba kapustą.